I stąd dzisiaj to słowo jest naprawdę bardzo piękne, ale jednocześnie trudne, bo zaprasza Ciebie, żebyś wchodził w głąb swojego życia. Znowu. Zaprasza do tego, żeby wchodził i sprawdzał, jakim dzisiaj Ty jesteś terenem, jakim Ty dzisiaj jesteś ziemią, czy jesteś dobrą ziemią, czy jest w Tobie otwartość.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Moi drodzy, dzisiaj niedziela, bardzo piękną Ewangelię otrzymujemy. Jest to przepowieść o siewcy. Bardzo lubię tą przypowieść, bo ona pokazuje po pierwsze zamiar Boga względem nas, kiedy przychodzi bardzo często poprzez słowo obfite w Kościele, kiedy słowo jest proklamowane, kiedy bierzemy udział w różnych liturgiach w Kościele, w sakramentach i kiedy Bóg również przychodzi bardzo często do nas poprzez bardzo konkretne wydarzenia naszego życia, gdzie On jest obecny, mimo tego, że często Go nie widzimy, nie dostrzegamy Jego obecności, nie widzimy, jaka jest Jego wola względem nas w tych wydarzeniach. Ale On zawsze tam jest i przychodzi do nas. I to porównanie z tym, że my jesteśmy to miejsce, my jesteśmy tą przestrzeń, tą ziemię, albo tą drogę, albo skałę, albo ciernie, na którym pada to słowo, na którym albo do którego przychodzi Pan Jezus. Kiedy Bóg przychodzi do nas, przychodzi z zamiarem tego, żebyśmy byli z Nim w jedności, żebyśmy byli z Nim zjednoczeni. Żeby nie było takiej sytuacji, że jestem stworzeniem bez Stworzyciela, że jestem bez Ojca, że jestem sierotą.
Jedno z największych pragnień Boga to jest właśnie być obecny w Twoim życiu. Prowadzić Twoje życie, żebyś był człowiekiem szczęśliwym. I stąd dzisiaj to słowo jest naprawdę bardzo piękne, ale jednocześnie trudne, bo zaprasza Ciebie, żebyś wchodził w głąb swojego życia. Znowu. Zaprasza do tego, żeby wchodził i sprawdzał, jakim dzisiaj Ty jesteś terenem, jakim Ty dzisiaj jesteś ziemią, czy jesteś dobrą ziemią, czy jest w Tobie otwartość na działanie Boga w Twoim życiu. Czy widzisz, jak On przychodzi do Ciebie, albo nie chcesz mieć nic wspólnego z tym, co Bóg robi w Twoim życiu, bo może jest Ci wygodny tam, gdzie jesteś. Nie chcesz może, żeby Bóg zmienił Twoje życie. Jaką jesteś dzisiaj ziemią? Bóg zaprasza Ciebie, żeby się otworzył na Niego. On przychodzi nie po to, żeby zniszczyć Twoje życie, bo On taki nie jest Bogiem. On chce przychodzić po to, żeby wchodząc do Twojego życia, do Twojego serca, sprawić, żeby Twoje życie było owocne, żeby było dobrym, żeby było pięknym, żeby nie był sam. Dla mnie to jest naprawdę niesamowite, jak Bóg nigdy nie pozostaje obojętnym wobec tego, co się dzieje w naszym życiu. I jak często naprawdę interweniuje. Interweniuje, przychodzi do nas. A my tyle razy odrzucamy. Ja pierwszy. Jak zmarnuję to słowo, które Bóg mi daje. Jak często odrzucam Jego miłości. Jak często się buntuję na to, że On jest miłosierny. Że wybacza mi wszystkie moje grzechy. Prośmy dzisiaj, w tym dniu, znając tą prawdę, po pierwsze o Bogu, który kocha nas, kocha naszą ziemię, przychodzi po to, żeby być obecny w naszym życiu, żeby być ten, który sprawia, że nasze życie jest piękne, że jest dobre, że wydaje dobre owoce. Znając tą prawdę o sobie, Jacy jesteśmy w tej relacji z Bogiem? Jak może reagowaliśmy do tej pory na to Jego przyjście? Czy byliśmy otwarci, czy nie? Może dzisiaj dla Chrystusa to nie jest istotne, bo zobaczcie, znowu przychodzi w tym słowie i będzie przychodził dalej. Taka jest prawda. Póki nie zjednoczy się z Tobą, bo kocha Ciebie. Stąd dzisiaj, wiedząc o tym wszystkim, prośmy Boga o to w naszych modlitwach, żeby On nam pomógł. Pomógł nam otworzyć się na Niego, żeby pomógł nam być dobrą ziemią, żebyśmy nie byli cierniem, żebyśmy nie byli skałą, żebyśmy nie byli drogą, gdzie to słowo pada, gdzie ta obecność Boga nie owocuje, bo nie ma zgody z drugiej strony na to, żeby umierając w nas, przechodząc do nas, przemieniało kształtu, przemieniało też formę. Bo jak ziarno wchodzi do ziemi, jeżeli ta ziemia jest dobra, to zmienia, już nie będzie to samo. Ale Chrystus, przechodząc do nas, zmienia tylko na dobre nasze życie, tylko na dobre. Więc prośmy dzisiaj, żebyśmy naprawdę z pomocą łaska Ducha Świętego, z pomocą Chrystusa, którego możemy dzisiaj przyjąć w tym słowie, żebyśmy stali się dobrą ziemią, żeby nasze serce było najlepszym miejscem dla Niego. Ziemią dobrą, w której On będzie mógł wzrastać i owocować w naszym życiu. Dobrej niedzieli.